O nie.
Nakarmiłam.
Dobry wieczór Państwu. Przereżyserowujemy jednak przestrzeń.
Maryniu, chcesz na tym usiąść? No i to były dwa zdarzenia, no i wiele, ale pierwsze z nich to było to, że grałem no miałem ze 3 latka, 2,5 i u sióstr się to odbywało i w taki bębenek jakiś waliłem i tak waliłem, że ta błona pękła. W związku z tym ten bębenek wziąłem i schowałem za piecem i po prostu ukryłem go. <clears throat> Nie przyznałem się. No więc zacząłem już wtedy kombinować. A potem następne bardzo silne i takie zmysłowe wspomnienie dotyczyło spektaklu, który graliśmy tam, mając po te 2,5 i 3 lata. I pamiętam zapach kulis, które były pomalowane przez siostry w muchomory, jakieś tam drzewka, prawda? I moim zadaniem było po prostu tak coś tam udawać, że tańczę, czy no chcieć tańczyć, prawda? Już nie pamiętam co. I krokiem tanecznym podejść do wielkiego pudła, które było zawiązane <clears throat> różową kokardą i rozwiązać tę kokardę i wtedy z tego pudła tam wyskakiwała baletniczka. I byłem przerażony, ponieważ na próbach ciągle się mi ta kokarda zasupływała i nie byłem w stanie jej rozwiązać. No ale na spektaklu się udało. Rozwiązałem to. <clears throat> Wyskoczyła ta baletniczka w różowej takiej spódniczce i to była Teresa Babiarzówna, moja żona.
Przyszła.
Wtedy przyszła od razu.
Moje wspomnienia są bardziej związane z dziadkami, z Pańską Górą oczywiście, głównie z dziadkiem Tadeuszem, czyli z Tadeuszem Babiarzem, czyli z tatą mamy, czyli tej Teresy, która później, prawda, została żoną, ponieważ dziadek mój Tadeusz posadził 90% jabłoni w Andrychowie. Nawet dzisiaj patrząc i idąc tu, pamiętam, że te również, które tam jeszcze są na Pańskiej Górze, posadził właśnie on, bo był ogrodnikiem u państwa Bobrowskich, więc to wszystko się działo od bardzo dawna i super było ciekawe to, jak się jest bardzo małą dziewczynką. Po pierwsze, towarzyszyć dziadkowi, który ma taką umiejętność jak sadzenie drzew. Po drugie, był też leśniczym i był myśliwym i zabierał mnie z moim bratem Błażejem zimową porą dokarmiać zwierzęta w lesie na Pańskiej Górze, która wtedy była Dzika.
Dżungla.
Była tam dżungla i były tam jelenie z rogami i śnieg po pas i się chadzało z dziadkami, po czym się wracało do domu, kiedy to dziadkowie się nami opiekowali, kiedy to rodzice chodzili szaleć na Sylwestry i pić szampana, a my z dziadkami przebywaliśmy. To są jedne dziadki, a drudzy dziadkowie, którzy mieszkają 270, mieszkali 207 kroków.
207 kroków.
To z kolei były zupełnie inne wspomnienia, jeszcze bardziej szalone, bo z kolei w tamtym domu, w tak zwanej Peszkówce, działy się takie sytuacje, że wszyscy się przebierali w sukienki i w peruki, które babka przywoziła z Ameryki. No i bardzo mi się to spodobało i stwierdziłam, że to jest dobry pomysł na życie.
Ja się trochę boję siadać, bo za chwilę 207 kroków, na szczęście nie powiedzieliśmy, w którą stronę, więc jest jeszcze w miarę bezpiecznie. Szanowni Państwo, a teraz zapytam o coś zbliżonego, ale coś innego. Teraz zapytam o takie najsilniejsze, ale już nie faktograficzne, nie fakt, nie wydarzenie, nie zdarzenie, tylko taki mechanizm, który często mamy, który nam się pojawia, kiedy jesteśmy w świecie, zupełnie daleko od lat dziecinnych i pojawia się czasem zapach, czasem kolor, czasem jakaś postać, jakiś ton, który od razu przenosi nas do tego matecznika, w Państwa przypadku do Andrychowa. Co jest Waszą Magdalenką prustowską, andrychowską Magdalenką? Co powoduje, że gdzieś tam w świecie pojawi się coś takiego, co wywołuje Andrychów?
Andrychów nie jest moim matecznikiem. Ja wiem, że jest takie spotkanie dzisiaj w Andrychowie i że powinnam powiedzieć, że...
Dla dobra spotkania lepiej.
Ale ja nigdy nie kłamię, w związku z czym ja nie mogę powiedzieć, że Andrychów jest moim matecznikiem, bo raczej tatecznikiem, może dzisiaj z okazji spotkania mogłabym go nazwać, ale myślę, że nie o to chodzi tak naprawdę. Wspomnieniem, które nawet dzisiaj odżyło, kiedy byliśmy na obiedzie w tym miejscu 207 kroków stąd. To są takie zapachy... Co? Tak. <laughs> To są takie zapachy związane oczywiście z tym, co stanowi o esencji naszej rodziny, która jest bardzo hedonistyczna, która uwielbia razem gotować, jeść. I to zawsze dotyczy Andrychów, to były czasy świąt, czasy w związku z tym jedzenia, ale ja nie mogę powiedzieć, że i wymyślać nawet na potrzeby fenomenalnego prowadzącego i fenomenalnego miejsca, jakim jest Andrychów, Magdalenki, bo moja Magdalenka pachnie kurzem kulis i pachnie teatrami i przeprowadzkami. Ja nie jestem dzieckiem, które w gruncie rzeczy wychowywało się w Andrychowie. Ja mam tutaj super wspomnienia i bardzo mi bliskich ludzi, ale nie chcę też jednak wymyślać czegoś takiego, więc jeśli to ma być zapach z Andrychowa, to na pewno to są zapachy ognisk, które paliliśmy razem, wieprzówki, w której się kiedyś pływało, nie wiem, jak jest teraz. I wszystkie te smaki i zapachy, które przyrządzali nam ludzie, których kochaliśmy i których kochamy. Części z nich już nie ma, części jest. Tak bym powiedziała. Myślę, że Jan ma dużo bardziej intensywną tutaj pamięć smakowo-zapachową.
Myślę też, że to pytanie nie dotyczyło tylko samego zapachu jako takiego, tylko jakby co się najsilniej uruchamia, kiedy pada hasło Andrychów. No, <clears throat> i ja się nie urodziłem w Andrychowie, urodziłem się w Drodze, ale rodzice przyjechali tutaj, kiedy miałem jeden roczek, osiedlili się, jak większość ludzi, którzy wędrowała. Ojciec ze swoją siostrą i bratem. I spędziłem tutaj 18 lat bez przerwy. I 18 lat, no to jest taki pakunek, na który składają się bodajże najważniejsze przeżycia i emocje. No bo to są inicjacje wszelkiego rodzaju, to są wszystkie początki, to są wszystkie bardzo ważne decyzje, które nawet jeśli się człowiek z nich nie zdaje sprawy, to one potem gdzieś rykoszetem się odbijają w późniejszym życiu. To jest magazyn, który po prostu którym człowiek jest wypełniony. I niewątpliwie Andrychów jest czymś takim dla mnie. Więc powiedziałbym, że te takie ważne momenty odzywają się zawsze, znaczy jest z czego wybierać po prostu. I jak gdzieś jestem w świecie i nagle Andrychów, czy ktoś poruszy ten temat, czy zapyta, czy we mnie się obudzi wspomnienie, no to oczywiście w tym jest czego wybierać, w zależności od tego, w jakich ja jestem sytuacjach, no to po prostu się pojawiają różne rzeczy. A to Dom Kultury AZPB, prawda, a to Sylwester w Zamku Bobrowskich, kiedy zrozumiałem, że po tych, to był rok matury, prawda, po tych 18 latach obserwowania siebie jednak chyba powinniśmy być parą z moją żoną. To są przyjaciele, to są to jest dziesiątki wydarzeń szalenie bogatych. To jest cały niezwykle rozległy, który dał mi taki akumulator No, w życiu sport, który tu uprawiałem, właściwie wszystkie możliwe dziedziny, zimą, latem i tak dalej, bo po prostu tutaj wspaniały stadion, basen, obok dwa kroki od domu, prawda, sale gimnastyczne, świetni trenerzy, także że cała masa, tutaj właśnie powinienem o wszystkim mówić, prawda, to jakieś dalekie dzieciństwo, koledzy, którzy odkrywali.